Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Żuber, witam w kolejnym odcinku z Farminga. Jak widzicie, już tutaj kupka nieco się zmniejszyła, bo nawiozłem pole numer 40, a dzisiaj będziemy nawozić też pole numer 55, nasze nowe pole. Już mam jeden nałożony rozrzutnik, także idujemy. No trochę nieco się zmniejszyła tutaj ta kupka. Mieliśmy coś koło 60 tysięcy. Mamy 40. Nie no, więcej mieliśmy. Więcej, więcej, bo wiem, że jeden na pewno ponad wywiozłem. To niecałe dwa tutaj. 40, a tam zobaczymy ile. Może nawet jednym <laughs> rozrzutnikiem załatwimy, bym się w ogóle nie zdziwił. Dosyć sporo na niego wchodzi, 12 tysięcy. Także może być nieźle. Jedziemy na pole 55 w ostatnim odcinku. Trochę na nim tylko robiliśmy, także stwierdziłem, że tak czy siak trzeba na niego obornika nawieźć, no bo wiadomo, nowe pole, trzeba po swojemu tutaj porobić wszystko. Fajnie właśnie, że tutaj w tym miejscu kupiliśmy pole, bo tak już jeździłem w tamte krańce mapy, a po tych właśnie polnych drogach rzadko kiedy mi się zdarzało jeździć. Także fajna sprawa. Tutaj patrzę, jeszcze pokoszone. Trochę tak jak widzicie zarobiłem na sąsiadach, może nie, na zleceniach, no, od sąsiadów w ten sposób. Zarobiłem. Trochę pracowałem, nie powiem, że nie, ale pieniążki się przydadzą. Załączamy. Łe! Może jeden wystarczy? Patrzcie, jak wolno leci. Obornika zawsze dużo starczało, tak? To zawsze gnojowicy, gnojówki tutaj dużo trzeba było. A obornik starczy nam bardzo, bardzo dużo. No więc też właśnie trzeba słomy mieć, trzeba trudniej wykonać, tak? To wiadomo. Właśnie fajne takie długie pole i wąskie, także spoko się jeździ, nie trzeba tutaj zawracać na 28 razy. Także spoko. Mi się podoba. Podjedziemy, ile się da. Czekajcie, zobaczę jeszcze jedną rzecz. Czy ja tutaj czasami nie kupiłem lasu? Nie, nie kupiłem las, to jest oddzielny las tutaj.
Dobra, zawracamy jakoś może. Cyk. Dobra. Jedziemy. Na 4 tego nie załatwię przejazdy, ale na 5 już tak. Mam 60, czyli poszło powiedzmy, że 35. 3 przejazdy. 3 przejazdy na jednym rozrzutniku, czyli dwa rozrzutniki pewnie nas czekają w tym odcinku. Spoko. A, też z czego zarobiłem dodatkowo? Zarobiłem ze sprzedaży słomy. Tutaj z tego właśnie część powoziłem już. Właśnie z pola numer 50. Dobrze mówię, że to jest 50. 40, przepraszam. 40 powoziłem dla siebie. Myślę, że to długo starczy. Od groma było tych belek, ile ja się napracowałem, żeby tutaj porobić, to masakra. Ale mówię, w tym czasie właśnie co? Ja sobie układałem, woziłem i tak dalej, to stryju. Jak to dawno już nie mówiłem do pracownika, że to stryju, to ten co łowi ryby. Stryju sobie robił zlecenia dla mnie. I pieniążki, trochę wpadło pieniążków, tak. Dobra, 36, tak jak podejrzewałem. Jeszcze jeden przejazd. Wycofnę. Kurczę, jakbym się postarał, to bym to na jeden raz zabrał. W sumie. Nie robił takich nakładek i w ogóle. Ale się zobaczy. Jak nie, to najwyżej jeszcze raz przyjedziemy. Obornika mamy dużo, także nas to mocno nie boli. Możemy tutaj sobie tak, na takie coś pozwolić, bezproblemowo. Ale widzę właśnie, że myślę sobie, na odcinku 55 sobie nawiozę i będzie git. Ale patrzę, że dosyć szybko nam to poszło. Już miałem wcześniej nałożone, także pojedziemy na pola 12, 13. Mi się wydaje.
Jeszcze niby 4% tylko, ale też sobie wyrzucimy to, żeby był spokój. Ej, ja to łapnę. Tu gdzie było ładnie jechane, to łapnę. Dobra, no już będę trochę mijaki. Ale nie, tam gdzie było w miarę jechane, to jest dobrze. Tam nie, gdzie to nie, to nie. Dobra, no jedziemy po następny rzut. Nasza przyczepa, która jest naprawdę kozak. No, on jest do wszystkiego tutaj. I bardzo fajnie. Cieszy mnie to niezmiernie. Dobra, jedziemy tędy. Czekaj, cyk. Ej, fajno tutaj jest droga, naprawdę. Spoko się jedzie. Mogłoby być trochę bardziej więcej drzew w ogóle, ale już nie narzekajmy. Jak ja patrzę, ile tu jest buraków, to jest masakra. Dlatego się ich wykopię przez nie wiem ile. Dobra, i teraz wycofać będzie bardzo śmieszna sprawa. A w ten sposób staniemy. O tak. Czekajcie, zgasimy maszynę. Cyk. Nie wygląda ta kupa, jakby tu miało być 50 tysięcy, czy tam 40. 40, ale... No cóż, no cóż, no cóż. No mówię, chcę to wybrać do końca tutaj. O kurde, zaczepiłem. Chcę wybrać do końca, żeby nie było, że coś tam zostawiam. Dobra, na koniec tutaj zbierzemy to, te pozostałości.
Będziemy burzyć tą oborę, także trzeba wybrać, wszystko wysprzątać i tyle, tak. Sprzedamy wszystkie świnki. Jelo. Bo najgorzej właśnie też tutaj minus tej obory. Patrzcie, przez taki próg muszę jeździć. 60, nie wiem, czy pamiętacie. Jak nakładałem obornik, to była masakra, no. No po prostu tymi małymi przednimi kołami to się nie dało wjechać. Tym jest spoko, może być, nie jest najgorzej, ale też nie to, że super. Myślę, że nikt nie chciałby z takim ciężarem z przodu jeździć po takich dziurach. Mogłem założyć obciążnik w sumie na tył też, to by było trochę łatwiej. Ale Ferguson sobie w miarę radzi takim turem. On też jakoś dużo mu wystaje z przodu. Za dużo dla niego trochę chyba. Aż dobra, nie czepiajmy się. Chociaż ma obciążnik, to dobrze, że dłużej wystaje. Będziemy tutaj... Kurde! To jest, że zaczepiam cały czas.
No patrzcie, ta kubka strasznie mała się zrobiła. A na niej mamy... A, bo ja patrzyłem cały czas ten, gnojówkę. Mamy 40, a tu mamy 30. Nie no dobra, dychę wrzuciliśmy, no już może. Mamy 30, to jeszcze niecałe 4 rozrzutniki. To git w sumie. Akurat to tamto pole. Bo tak planowałem sobie robić. Bo tam to dosyć duże jest. <clears throat> Także będzie optymalnie, myślę. Tutaj. Dobra. I pewnie jak wrzucimy to, już będzie git. Czy nie? Zobaczmy, ile tutaj tego materiału. No jeszcze jedno wejdzie, no. I cyk. Ostatnio bardzo dużo robimy Masejem i Turem. Znaczy na odcinku tego nie było, bo to jest na tym, który nie został opublikowany, który był bez dźwięku. O, akurat. Ale naprawdę sporo się narobiłem, jeżeli chodzi o sprzedaż kiszonki na biogazowni. Kurczę, dobrze, że właśnie tam nie robiłem kubki i tak dalej na tamtym polu, bo chciałem przewieźć sobie przyczepami w ogóle, ale tak teraz sobie myślę, a po co? Jak tutaj dwa rozrzutniki będą w ogóle. Tak samo tam trzy rozrzutniki sobie przejedziemy, tak. Daleko nie mamy, jakby, żeby to było dalej gdzieś na jakimś, nie wiem, powiedzmy na siódemce to jeszcze tak, ale tutaj to jeszcze blisko. Tutaj kiedyś robiliśmy na tych trzech polach 27, 28, 29, ale to już tam. No, żeby coś innego było. No. Moglibyśmy w sumie wozić i tak dalej, ale mieliśmy mały rozrzutnik jeszcze wtedy, faktycznie. A na ten jak wejdzie prawie, no prawie mamy 12 tysięcy, wejdzie na niego 12, no to słuchajcie. Po co? No. Dobra. Wjeżdżamy. Jak to nam będzie wypadało, powiedzcie mi. Czy my tutaj zrobimy to na raz? No, idealnie. Ej, spoko, to pole jest wymierzone. I tak to dobrze. Podoba mi się to mocno.
Pojedziemy od razu na tamte, wyrzucimy i będzie gicior. Że będę musiał wapno podsypać trochę na pola, już wam mówię na które. Na 33 i 40. Za chwilę zobaczymy, co tam będzie. Jeżeli jęczmień będzie pasował, albo jakiś ten, no to raczej będziemy sypać teraz. A jak nie, to na wiosnę, bo powiem wam, że nie chce mi się robić tym rozrzutnikiem. Raczej będziemy. I nie chcę robić tam kilku akcji pod rząd. Wolałem zrobić teraz nawożenie, że jest tego dużo. I żeby na odcinkach nie było, że mi znika z dnia na dzień 50 czy 60 ton obornika, no to chciałem zrobić. To na pewno. Wapno. Zobaczymy. No w sumie będzie dużo tego wapna, to można by było coś tam fajnego wymyślić. Nie powiem. Chociaż tutaj ciekawe ile wejdzie. Też pewnie około 12 ton. Dobra, przejedziemy przez podwórek, przez typa. To może ten jeden rozrzutnik załatwi wszystko, no bo jednak może 12 tam wystarczy. No chociaż zobaczymy. Będzie sporo zawracania, bo to są takie niemiłe pola na pewno. Dobra. Cyk. I jedziemy. Zaczniemy od tej strony. Strasznie mi się podoba jeździć po tych polnych drogach. Czemu ja wcześniej nie kupowałem tam pól? Nie mam żadnego pojęcia. Spoko by było. Nie spojrzałem ile procent, zobaczymy. Właśnie nie zobaczymy ile wystarczy ten przejazd. Chociaż tutaj jest chyba trochę krzywo. Chociaż nie aż tak mocno. Żeby mieć jakiś tam podgląd. Wow. A przedzwoniłem drzewo. <laughs> Mam 43, dobra. Zobaczymy, ile na jeden przejazd. I mniej więcej ile będziemy potrzebowali tutaj tego materiału. Nie, bo kurczę, czekajcie. To nawiezione, to nawiezione, to nawiezione. Nie, te. To mam nawiezione? Nie, nie mam. Jeszcze 33 trzeba. Czyli okej, bo się bałem, że hej, ja już mam wszystko tutaj porobione, a jeszcze tyle materiału. Ja mam 43, a 17. Dobra. I około 25, tak? Czyli nie dojadę z tym do końca. Ale żeby tego nie wieść, to już. To ty może jeszcze jeden rozrzutnik załatwi sprawę? Tak, tak? Się zobaczy. Dwa rozrzutniczki. No tutaj mijaczek, ale to nie. Nie będę patrzył na mijaki, bo tutaj robię bez żadnych GPS-ów, bez niczego, bo i tak u nas no nikt nie robi na takim czymś, no to żeby było w miarę realnie, to będzie i omijak, bo w miarę realnie jest omijak, nigdzie, gdzie niegdzie grubo narzucone, gdzie niegdzie omijak. Jak będzie nierówno rosło, to trudno. Się nie będę przejmował. Jedziemy po kolejny kursik. Ale tutaj patrzcie. Środek lata, cyk, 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 cieplusieńko, 31 stopni, a ja obornik wożę. Ludzie tutaj na podwórkach coś tego szykuję. A ja obornik. No, niech mają smak wsi. I zapach. <laughs> A jeszcze chciałbym wam pokazać, jak tutaj belki, ile belek wyszło. Zobaczycie co i jak. O tyle. To są ze starymi belkami. Tak mi się mniej więcej udało poukładać. No, na długo no, wydaje mi się, że wystarczy, bo jeszcze tutaj, patrzcie, mamy kilka. Ja nie wiem, to ostatnie co robiliśmy, to ja nie wiem skąd. Chyba stąd, z tego pola? Co pamiętam? Chyba tak. Układaliśmy. Jeszcze chyba właśnie tutaj, gdzie są buraki. Albo z tamtego dużego? Nie pamiętam skąd tam, kiedy my tutaj układaliśmy. Chociaż nie, na odcinku nie było układane tutaj. Nie pamiętam. Dobra, jeszcze sobie nawrzucam. I już będziemy kończyć odcinek. Już sobie poza odcineczkiem resztę zrobię, bo już tak jest dosyć długi odcinek, ale sobie jeszcze trochę powrzucam, żeby nie było. Tak. No kurczę, to jest śmieszne. Jest tutaj 18 tysięcy teoretycznie. Fajnie, bo akurat byśmy załatwili tamto pole, ale ja tego raczej nie wybiorę, bo tutaj nie ma tyle na kupce. To gdzieś chyba pod ziemię się zapadło, jak tak. Jakoś może załatwimy tę sprawę. Może wystarczy zastartować save'a, to jakoś się pojawi, nie wiem. Się zobaczy. Nie? Ja tutaj wybiorę resztę właśnie. Jak coś, to <laughs> nawet pojadę na misję, żeby tutaj wybrać. Chociaż będzie jeszcze trochę obornika, to może nie lepiej. Bo myślę, że właśnie będziemy te budynki stawiać na jesieni. Jak już będę mógł też gnojowice wybrać. Wiadomo, o co chodzi. A, już mieliśmy zobaczyć podozmian. To czekajcie. Zobaczymy podozmian. Tutaj. Tutaj zobaczę, to będę wiedział na tym, bo tutaj jest taki sam podozmian. Zawsze to samo się je. Zboża oleiste. Słuchajcie. Zboża i załóżmy oleiste. No bo tak było, jęczmień, rzepak. I słuchajcie, co nam tu pasuje? Pasuje nam tutaj zboże.
Okej, bo tutaj chciałem też właśnie jęczmień na kiszonkę. Po jęczmieni słoneczniki. I po jęczmieniu słoneczniki tutaj. Dobra. Sprawdźmy tutaj. Czyli tamte dwa pola najprawdopodobniej będą na ten. Ugór, ugór. <laughs> To chyba będzie wszystko pasowało. Chociaż tutaj jest jęczmień, czyli trzeba i ugór jęczmień, co nie? Rzepak. To mógłby być rzepak w sumie. No. Czyli tutaj damy rzepak, a tam damy jęczmień na ten moment. Dobra, to jeszcze był sporo. Jeszcze do dwie łyżki wrzucimy i będziemy kończyć. Sobie resztę poogarniam poza odcinkiem. Tak już właśnie chciałem z rzeczy organizacyjnych porobić, typu właśnie pokazać podozmianę, co będzie gdzie. Może jeden sobie jęczmień zostawimy. Że jeden skosimy na biogazownię, a jeden zostanie. Chociaż czekajcie, czy ja dużo mam jęczmienia? A, nie pokazywałem ile skosiłem, to jest 50 tysięcy prawie jęczmienia, 60 tysięcy rzepaku. Także nieźle. Dobra, no i kończymy. Tu niech się sypie elegancko, powoli. Czekajcie. O. Także żegnam się z wami, trzymajcie się ciepło, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subika. Do zobaczenia, cześć.